<laughs> W bicie słabo wyszedłem. Wkurzyłem się teraz. Teraz się wkurzyłem. Ja wam pokażę z tego testu. Dobra, go. dziesięć subów za dyktando, a za każdy błąd sub. Opinia. A co to było dyktando? Błędy ortograficzne? A kto oferuje te dziesięć subów i minus sub za każdy błąd? Kto to oferuje? No dobra, to zrobię te dyktando. A jaka klasa? Siódma, ósma? Dobra, robię letni dzień, siódma, ósma klasa. Let's go. O ku... Jeden błąd, sub mniej, tak? A mieszane? Mieszane. Chłodny poranek w parku. Mieszane. Kiedyś to było. Dobra. Siódma, ósma klasa, dyktando. dziesięć subów, jak nie zrobię ani jednego błędu. Każdy błąd minus jeden sub. W dawnych. A tu mi pokaże, pokaże jak błąd zrobię? Nie. Na końcu. Dobra, daję emote only. W dawnych epokach, gdy świat był jeszcze nieskażony. Yy. Czekajcie chwilę. Sobie trochę łatwiej.
Hmm. Jak ja bym to napisał? Nieskażony. Wyjebka na pierwszym. Nieskażony? Ja bym powiedział, że przez Z. Nie, przecież nie, no. Brzydko to wygląda. Nieskażony. Nie, to też źle wygląda. No robię normalnie. Nieskażony. Nie, no przez R Z, jak nic. Technicznym przez C H to łatwe. Ludzie żyli w zgodzie z przyrodą wśród, wśród rozległych lasów i gargantuicznych łąk wśród majestatycznych gór i srebrzystych strumieni potoków rozkwitały osady. Mieszkańcy ty, tychże tych, tych, tychże osad zwani gospodarzami z trudem orali ziemię za pomocą zabytkowych zabytkowych narzędzi takich jak o pług przez U czy o Jezu, pług przez U otwarte chyba i brona wykuwanych wykuwanych przez miejscowych kowali ich co to jest? Ich co to jest za słowo? Chy życie? A nie, ich życie. Ich życie było splecione z tradycją przekazywaną z pokolenia na pokolenie w opowieściach pełnych Mądrości i P O U pouczeń. Nie rozpoczął się od brzasku, gdy pierwsze promienie słońca przebijały się przez gęste korony drzew, oświetlając chaty pokryte strzech, strzechą. Ko- koguty oznajmiały nadejście nowego dnia swoim donośnym bla bla bla, a gospodarze ubrani w lniane koszule i wełniane portki wyru, wyruszali do pracy. Kobiety w długich płóciennych sukniach zajmowały się domem, przygotowywały posiłki na bazie zboża, warzyw z ogródka i mięsa z domowego chowu. Dzieciaki biegając boso po zielonej trawie uczyły się tajników rzemiosła i sekretów natury. Wspólne wieczory spędzone przy ognisku, podczas których opowiadano sagi o dawnych bohat- bohaterach. Chyba przez samo H się pisze bohater. Bohaterach. O kurwa, chwila. Bohater jest przez samo H, ale bohaterach? No to zróbmy tak. Wzbogacały y, duch, a wspólnoty i utwierdzały w przekonaniu o ważności, ważności rodzinnych więzi. Wśród tych archaicznych, archaicznych zwyczajów jeden z najważniejszych był jarmark odbywający się raz do roku. Kupcy z dalekich ziem przybywali z towarami. Dóbr i opowieści sprawiały, że ten dzień był wyczekiwany przez wszystkich z niecierpliwością. Życie, choć pełne tru, tru, trudów, znaj, znaj, T, R, U i również źródłem radości i spokoju. Ludzie ci żyjący w, w harmonii ze światem mieli wiedzę, której współcześni mogą tylko pozazdrościć ich mądrości i doświadczenie, choć zdawały się należeć do innego świata. Sprawdź. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć błędów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Gdzie zrobiłem błąd? Archaicznych przez C H. Najważniejszy przez Z. Wynik dziewięćdziesiąt trzy procent. Świetnie. Nie udzieliłem gdzieś odpowiedzi? A. No to R Z tu. Da, dyktando zrobione. No chyba nie poszło mi źle. <laughs>